Z tej strony Fabo284, a to kolejny odcinek na moim kanale. I dzisiaj gramy w Minecrafta, ale zanim zaczniemy, zostawcie łapkę w górę i subskrypcję na moim kanale. Więc tak, dzisiaj gramy w Minecrafta i chciałbym dzisiaj pójść troszkę na wyprawę i oświetlić trochę tą wioskę, bo jest strasznie ciemno w tej wiosce, więc idę do domu i zrobię patyki jakieś. A i w ogóle dzisiaj odcinek będzie troszkę krótszy, będzie on miał gdzieś ze 17 minut, bo muszę nagrywać no na szybko trochę i będzie krótszy, ale no jest. Dobra, nie mogę biegać, teraz to będzie ciężko. Nie, już widzę zombiaki. Oho. Ała. Odejdź. A dokładnie na wyprawę chcę iść, żeby zdobyć bambusa. Muszę zdobyć tego bambusa, nie ma innej opcji. Bambus jest mi tak potrzebny. A za niedługo pójdziemy znowu do Netheru, więc no w Netherze się strasznie dużo działo. Umierałem, tradowałem się i później znowu umierałem. Wychodziłem na wyprawę w Netherze i umierałem. Znowu wychodziłem na wyprawę i umierałem. Więc no dużo się działo, szczególnie umierania. Dobra. Już jesteśmy 4. Nie, 4 czy 3. Nieważne, ale są. Dobra, jesteśmy już. Muszę sobie, bo ja chcę zrobić w końcu farmę żelaza. A żeby zrobić farmę żelaza, potrzebuję zrobić tamtą drugą wioskę. A żeby zrobić tamtą drugą wioskę, muszę mieć wiaderko z wodą i lawą. Lawy jeszcze nie miałem, więc no. A poza tym muszę wziąć bambusa, żeby zrobić automatyczny nawóz do piecyka. Mogę przepalić. Uuu, tu jest 7 mięska. Jestem ciekawy, czy ziemniaki da się przepalić na ognisku. Da się! Wiedzieliście o tym? Bo ja nie. Ja o tym kompletnie nie wiedziałem, nie? Pójdźmy spać i powinno nam się zrobić. O, patrzcie! Jak tam zombie walczy z tym, z bałwanem.
Fajnie, dlatego wziąłem, żeby żadne potwory tu nie przychodziły stamtąd, gdy będę sobie karmił zwierzęta i wejdzie i mnie zabije. I będę musiał się przepychać z tymi zwierzętami, żeby mnie przepuściły. Ale no na razie tak nie jest. Muszę odłożyć niepotrzebne rzeczy. A trochę tego to ja mam. Ła. Dobra. Zamiast w dzień mnie zaatakować, to ja nie wiem. Na pewno będzie nam potrzebne stąd wiaderko wody, sikierka jakaś, bloki, no jedzenie, pochodnie zrobię, kilof i zwierzaki. Okej, 16 pochodni mało, ale mogę zrobić tak i teraz zrobię tak. I mamy 3 staki, co jest? Dobra. Wezmę teraz na pewno nie diamentowy. Serio, muszę przepalić. Dobra. Muszę przepalić. Nie ma innej opcji. I wezmę, zrobię no najzwyczajniej w świecie. A i muszę wziąć linę. Tak, linę muszę wziąć. No serio, muszę zrobić patyki. Nie, w domku chyba miałem. Mam tyle skrzynek. No, stak nawet. Wezmę sobie w razie czego jabłka jeszcze. Dobra. I teraz jeszcze 3 żelaza. Okej. Pięknie hop mamy. No to możemy iść. Tylko weźmy sobie hop, hop, hop. Wszystkie zwierzątka. A, linę jeszcze. Nie, małe zostawiam pieski. I jeszcze jednego zostawię, żeby mieć w razie czego jak zginę z psami, to żeby mieć kogo odrodzić. Znaczy rozmnożyć. Są dwa jakieś tam? Są 3. Dobra. To możemy... To idziemy na wyprawę. Ale najpierw jeszcze to idziemy. Pójdziemy od strony wioski, tak będzie najłatwiej nam zapamiętać. Tak mi się zdaje. Okej, chodźmy tu, tędy. Sobie.
Już wyszliśmy z naszego lasku. Dobra, i teraz idziemy już do naszej wioski. Oglądamy, co tu teraz się dzieje, bo no... Muszę oglądać, czy... Liny nie wziąłem. Dobra, trudno. Trudno się mówi. Co mogę znaleźć takiego ciekawego tam? Nic. No właśnie, nic. Dobra, idziemy. Okej, jesteśmy już w wiosce. I oświetlmy. Bo strasznie niebezpiecznie jest w tej wiosce. A niech trochę będzie tych pochodni, to mniej potworów ogółem będzie się też spawnowało. Jak będziemy w nederze, to wezmę sobie trochę glowstone'a, tam pozbieram i dam w wodę to. Dobra, na razie tyle mają. Ale i tak więcej, żeby golema nie stracili tak szybko. Nie stracę teraz tak szybko golema już. Zombiak właśnie zginął. Dopiero teraz. O, w ogóle tu była lawa. No tak, ja miałem chyba jedno wiaderko z lawą, więc no nieźle. Co ja tu widzę? Czy to jest sawanna? Czy tu jest... Nie. To jest las brzozy. Tam na górce. Na górce. No nie mów, że już się noc robi, no. O, ale fajna muzyczka. Dobra. Co to? Nie, to jest górka? Czy statek latający? O, <gasps> tam są te pumpkiny. Ile kwiatów tu jest? Ej, nie, ja tu kiedyś robię bazę taką fajną. Ja tu kiedyś robię bazę. Jak tu ładnie. Ale nie wchodzimy na sam szczyt, bo już się noc robi. Weźmy z dwa takie dynie, z dwie. I chodźmy. Najbardziej boję się, co będzie w nocy.
Dobra, chodźmy dalej. O, tam jest las brzozy. Idziemy tam. Na serio. Gdzie coś jest? Widać? Nie. Nie wziąłem sobie drewna i nie będziemy mogli przepłynąć sobie, ale no okej. O, tu też jak ładnie jest. Ile kwiatów. Co jest? Jak to jest ładnie. Ej, nie, ale te światy ostatnio są takie ładne teraz. Są większe góry, fajne takie. Ej, zgadujemy, czy tu będzie wioska. Ja obstawiam, że nie Co tam jest? Tam jest... A nie, myślałem, że to coś latającego, a to drzewo. Magma tu jest, ale magmy to mamy mnóstwo w Netherze. No i nie ma. Kto mówił, że nie będzie wioski? Ła. Jestem ciekawy, czy ktoś powiedział, że nie będzie wioski. Ale no nie ma. Chodźmy tam, tam jest chyba las. Nie, to jest kolejny las brzus. Ej, no nie. Słabo. Strasznie słabo. Już my się zaraz wrócimy do tamtej drugiej wioski. Co tu się stało? Czego to jest? Nie, nie spadaj tam. Brzozowe drzewo na normalnym terenie. Co się tu stało? Minecraft. To jest sus. Dobra. Wioska. Jest wioska. Co jest? Co jest? Jest wioska chyba. Tak, jest wioska kolejna. Co jest? Jest kolejna wioska. Haha. Jakim cudem. Jednak jest wioska. Serio. Takie rzeczy. W tej wiosce te... No oni chcą, czy mam się zamienić w nuba w takiej skórzanej zbrojce. No wiem, oni mają ograniczony budżet, ale że aż tak. Wiaderko, o nie, ustawiałem tu spawn pointa. Spawn pointa. Dobra, w ogóle wysoka trawa, czyli strasznie rzadka rzecz. Czy ja... No co tam jest to? Dobra. Dlaczego pies dostał obrażenia? Tam jest las!
Tam jest las. Co jest? Tam jest las. Nie no, dżungla tam jest, nie las. Proszę, żeby tu były bambusy. Są, widzę. Są bambusy. Tak, są bambusy. Wreszcie. I koń. Bierzemy dzisiaj konia. Ale co jest? Jeszcze arbuzy tu są. Nie, nie ma tu tego. Biorę jedną dynię. O, jest bambus. Okej, i wracamy szybko. I dajcie mi siodło. Dobra, szybko. Szybko. Albo nie, ja w dzień przyjdę po tego konia. Bo się boję, że zginę. Kolejna czarna owca. Czarna owca i brązowa to są chyba najmniej, najrzadsze te kolory. Najrzadsza jest niebiesko-błękitna. Niebiesko-błękitna. Istnieje taki kolor jak niebiesko-błękitna? Muszę spać tu. Dziękuję. Ej, co on ma? Co? Słabe. W ogóle biało-czarny koń to jest najrzadszy rodzaj, wiecie o tym. Nie. To jest brązowy? Przecież to był inny koń. Dobra, nieważne. Bierzemy. To jest koń? Skończę, co to jest. O, pokochał mnie już. Koń. To chodźmy do domu już. Co jest? Mam konia. Dobra. Ale ta wyprawa była na plus. A nie chciałem iść, nie? Co jest? Zdobyłem konia. A w ogóle wiecie, że jak... O nie. Muła się swoi z koniem, to wtedy jest taki nowy gatunek. Nie. Czy co? Muł to chyba wychodzi, jak to się połączy. O nie.
Nie. Dobra, jest. Okej, ała. To jest minus konia, że jak się wpadnie drzewo, to ciężko jest wyjść. Co się stało? Dlaczego pies dostał obrażenia? O, utopiec. Mamy konia. Ej, to jest super, że mamy konia. Teraz będę podróżował i to bardzo dużo. Jak fajnie, mamy konia. Ej, weźmy trochę kwiatów, bo my mamy przecież ul obok nas. Weźmy tam dla pszczółek. Tulipan? Tak, pomarańczowy. O, osioł to jest. O, jak się osła połączy z... A, to jest ten portal. Myślałem, że to jeszcze kolejny znalazł, to nieźle by było. I możemy już za niedługo robić farmę. Dobra, ale teraz to szybko się wraca, nie? Strasznie szybko. Ale lepsze by było, gdyby skrzynkę mógłbym na to dać. To by było strasznie dobre, ale wtedy bym nie miał zbroi, nie? A ja mam chyba diamentową zbroję. Czy złotą. Dobra, okej. Dzień dobry, wiosko. Wasz bohater przyjechał. Na koniu. Tak, bohater, bo dałem im mur przecież. I zrobiłem im farmę, więc bohater. I ich nie zamknąłem, mogą sobie wyjść spokojnie. Dobra. Hop. Dobra, już jesteśmy w naszym lasku prawie. Ale no pszczoły muszą mieć kwiatuszki. Będziemy robili kiedyś ul. Robić. Znaczy, będziemy robić farmę miodu, bo za miód chyba da się enchantować. Znaczy nie enchantować, tylko zrobi się zadanie i też miodem chyba się ktoś traduje z villagerów. Ech. To są minusy posiadania konia. No nie no. Ile się... Dobra, nie. Tak będzie szybciej. Witajcie, krówki. Czy on dalej strzela w coś? Ła. Kurde, prawie się zabiłem.
Mamy tu jakąś linkę, gdzie mam? Bo mam, to wiem. Przyczepię go do farmy owiec. Dobra. I chodźmy dać tam rzeczy willa... Znaczy rzeczy tym. Pszczołom i wtedy będzie już koniec niestety, no nie? Gdzieś blisko ulu. Są to w ogóle jeszcze te pszczoły? Aha, ul jest pełny. Dobra, chodźmy. Nie zginąłem, ta cała wyprawa przeszła na plus. Więc dobrze. Chodźmy do domku, znaczy do domku. No. Ej, koniu, gdzie ty tam wchodzisz? Nie! Dobra. Wszyscy siad, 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 siad. I w tym, jeszcze ty. I w tym miejscu zakończę odcinek. Bardzo Wam dziękuję za oglądanie i widzimy się w następnym odcinku. Pa, pa ludziska!